No więc spójrzmy. Super Mario, Mario Iring, kierujący jak do tej pory świetnie swoim zespołem. Teraz staje przed trudnym zadaniem. Potrzebne 3 punkty gospodarzom, aby doprowadzić do dogrywki. Martin Szlaksa! Tak się właśnie stało. Nie bierze przerwy, być może już nie ma trener Wojtek Kamiński. Takie niezbyt dobre decyzje i brak skuteczności. Dzisiaj również tak jakby nie był sobą.
Jeszcze jedno podanie i z góry Max Egner. Świetne zespołowe granie Stali.
Tak, ile energii widzimy tutaj u Maksymiliana. Tak jest, tak jak powiedziałeś, dwa rewelacyjne podania. No i taki świetny, widowiskowy, efektowny wsad przeciwko mistrzowi Polski zawsze podnosi troszeczkę ciśnienie.
Ani Filip, ani Mazurczak. Z Dziewą nie ma sensu robić tej zasłony, ale tutaj Mazurczak kontra Nunes. Mejer blisko kosza, dostał piłkę, miał atakować. Jest Dziewa pod obręczą i trafia z faulem. Trafia z faulem. Najgorszy scenariusz dla Śląska, najlepszy dla Kinga. To są punkty na remis. I jeszcze rzut wolny, ale Schmeyer mu podał. Faulował Whitehead. I punkty.
Test teraz dla Łazarskiego w obronie przeciwko Cooperowi. Cooper do Martineza, ten nabrał na zwód Jacksona i blokuje go Funderburk. Piłka dla Anwilu. Nie tylko Nick Ongenda potrafi blokować w drużynie.
Ale tym razem było inaczej. Whitehead znowu jako rozgrywający. On tu bierze piłkę, zwłaszcza jak nie ma Marcela Ponitki, ale teraz Kasim Nicholson go skasował. Tymczasem Wójcik jednak faul.
Rozmawiałem z Maciejem Raczyńskim, mówił mi, że właśnie ten sposób obrony Spójnia będzie próbowała wykorzystać przez Wesleya Gordona. Ale teraz blok kapitalny przy powrocie do obrony Coopera. Nie porozumiał się Cooper właśnie.
Uznają, że można oddać temu zawodnikowi. Bardzo mało rzuca za trzy. 1 na 3 w lidze w trzech meczach. Tymczasem Wesson wrócił do gry.
Ho, ho, ho! Po śladach tam Kolenda próbował przesuwać się za Amerykaninem, zabrakło pomocy Vucicza w tej akcji.
Sowej. Rosenthal weźmie ten rzut za trzy, nie trafia, ale zbiera.
Bardzo ciekawa jest ta piątka. Swoją drogą Stali Paxson Wojcik za to lubi hale stulecia. To jest jego siódma trójka dzisiaj.
Brawo, brawo. Pokazuje nam cały swój potencjał. Zawodnik bezwzględnie uzdolniony rzutowo.
Trzy trójki tylko trafi. Widzimy, ile tu jest tego nacisku na piłkę. Widać, że nad tym też pracuje wrocławski zespół. Jest Brown nad koszem i teraz świetnie, delikatnie. Tam było mało miejsca, dostarczona piłka.
Ale w końcu można powiedzieć jakiś normalny pick and roll zagrany z wysokim centrem, który ma takie przecież taki potencjał, aby urywać obręcze
Ciekawe nie było.
defensywnej.
5 na 4 gra Śląsk, ale połakomił się na podanie. Whitehead tymczasem Blackshear. To jest człowiek pełen energii kolejny. Ależ blok. No i chce faulować Woodard wyraźnie. King ma tylko jeden faul w tej kwarcie.